Nie ma już pierwszej ligi żużlowej. Zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Ja nazywam się Filip Molski i zapraszam na szóste wydanie mojego felietonu Żużel Okiem Elipsa. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dość świeży, czyli o zmianach, jakie PGE Ekstraliga wprowadziła do dotychczasowej pierwszej ligi żużlowej, aktualnie już drugiej Speedway Ekstraligi. O tych zmianach sobie dzisiaj porozmawiamy i bez przedłużania przechodzimy sobie do tego, co Ekstraliga do pierwszej ligi, jak i do swojej własnej PGE Ekstraligi wprowadziła. 140 meczów w sezonie, to jest przede wszystkim ta nowość, oczywiście łącznie w obu ligach, no jest to na pewno liczba bardzo, bardzo duża i do tego też za moment przejdziemy. Nowa wizualizacja, nowa identyfikacja wizualna zawodowych lig żużlowych w Polsce, bo to właściwie od teraz zawodowe ligi, a zatem PGE Ekstraliga z tym standardowym jak dotychczas logo drużynowych mistrzostw Polski i druga Speedway Ekstraliga z tym logo bardzo do ekstraligowego, tego głównego upodobniona. Logo takie niebiesko, bym powiedział zielone, czyli to są drużynowe mistrzostwa pierwszej ligi, tak to się oficjalnie nazywa. I jeżeli chodzi o tą identyfikację, ja akurat z tego nie do końca jestem zadowolony. Uważam, że jednak ligi nawet w kwestiach wizualnych powinny zostać rozgraniczone i to logo już właściwie, czyli rzecz taka pierwsza, która nam się zarzuca na nasze oko, powinna po prostu się odróżniać, a nie, że tutaj będziemy mieli dwie ligi o bardzo podobnych nazwach, bo to też warto zaznaczyć, i bardzo podobnym logo, o bardzo podobnej identyfikacji wizualnej. 8 drużyn w każdej z lig zawodowych, czyli tak jak dotychczas 8 lig w PGE Ekstralidze, drużyn w PGE Ekstralidze i 8 polskich drużyn w drugiej Speedway Ekstralidze. Też po tych zmianach, po tym objęciu przez Ekstraligę drugiej Speedway Ekstraligi od teraz nie mamy już oczywiście drużyn zagranicznych, takich jak Daugavpils czy Landshut w nawet pierwszej dotychczas lidze, nie wspominając o Ekstra lidze. No i uważam, że to jest bardzo duża zmiana na minus, bo jeżeli nam, Polakom, zależy na rozpowszechnianiu żużla w innych państwach, no to jest to absolutnie krok w złą stronę i ja zawsze mówię, jeżeli dajemy jeździć już drużynom z zagranicy w polskiej lidze, to dajmy im jechać na pełny etat, czyli że mogą awansować do Ekstraligi tak jak inne drużyny, a jeżeli ma to wyglądać tak, że one w tym momencie nie mogą awansować z Krajowej Ligi Żużlowej nawet do drugiej Speedway Ekstraligi, no to żeby najlepiej w ogóle nie jeździły, bo to jest właściwie jazda po nic, niech lepiej jeżdżą sobie w lidze niemieckiej, no bo tak na ten moment to właściwie zagraniczne kluby wypełniają naszą krajową ligę żużlową, by ta mogła w normalnym systemie, a nie jakimś DMPJ podobnym jeździć. Kolejna zmiana na plus jak najbardziej. Powrót baraży, ale to dopiero od sezonu 2025 i tutaj uwaga, przytoczę komunikat. Bezpośrednia rywalizacja w formie dwumeczu pomiędzy siódmą drużyną PGE Ekstraligi, a drugą drużyną Speedway drugiej Ekstraligi, więc to, co widzieliśmy ostatni raz przed 4 laty, kiedy to w barażu mierzyła się Gorzowska Stal razem z Ostrowską Arged Malesą, wówczas jeszcze Ostrowią. No i tutaj plus możliwość corocznej większej rotacji drużyn pomiędzy ligami zawodowymi. To jest taka zmiana. No i ja baraże chwaliłem zawsze. Zawsze to były jakieś takie fajne, ciekawe mecze, które też nam pokazywały, jaka jest mniej więcej różnica między jedną ze słabszych drużyn Ekstraligi i ona, kiedy równa się z jedną z lepszych drużyn ligi pierwszej, zawsze można było to sobie fajnie te poziomy porównać. Od sezonu 2025 czeka nas także powrót playoffów dla drużyn z miejsc 1, 2, 3 i 4 w obu ligach zawodowych, plus zwycięzca rundy zasadniczej dokonuje wyboru rywala w półfinale, czyli załóżmy tak jak w tym sezonie, który już się dobre kilka miesięcy temu skończył, rundę zasadniczą wygrała Sparta Wrocław, to ona wcale nie musiała trafiać na czwartą, czy tak jak teraz rzeczywiście było szóstą drużynę, tylko rzeczywiście mogła sobie rywala wybrać, więc na przykład w tym sezonie to nie musiało być Leszno, tylko na przykład Gorzów czy też Toruń. Od sezonu 2025 czeka nas także nowy system playdown dla drużyn z miejsc 5, 6, 7 i 8, więc będzie to walka o utrzymanie w obu ligach zawodowych. I tutaj mamy podpunkty. Drużyna z piątego miejsca po rundzie zasadniczej dokonuje wyboru rywala w dwumeczu, więc to wygląda tak jak w playoffach, czyli rywalizacji na szczycie ligi. Zwycięzcy dwumeczów o utrzymanie zajmują miejsca 5, 6. Czyli zwycięzcy tych spotkań dwumeczowych z wybranymi rywalami od razu mają pewne utrzymanie na miejscach 5-6, co będzie zależne od zdobyczy punktowej dwumeczu. Pokonani walczą o siódme miejsce w dwumeczu. W PGE Ekstralidze zwycięzca dwumeczu zyskuje prawo jazdy w barażu o utrzymanie, natomiast w Speedway drugiej Ekstralidze zwycięzca dwumeczu zapewnia sobie utrzymanie, przegrany spada do niższej ligi, więc w Ekstralidze nawet jeżeli się ten dwumecz wygra, to są baraże, a w drugiej Speedway Ekstralidze po prostu się utrzymuje tak jak te drużyny z miejsca 6, 5 i 6, przepraszam. No i na koniec 6 meczów w fazie playdown plus 2 mecze barażowe. <clears throat> Tak to będzie wyglądało w Ekstralidze i pierwszej lidze. Natomiast warto zaznaczyć, nie będzie baraży między drugą Speedway Ekstraligą a Krajową Ligą Żużlową, dawniej drugą Ligą Żużlową. Jeżeli chodzi o powrót do playoffów 1-4, ja ten pomysł raczej chwalę. Akurat to mojej drużynie, czyli Apatorowi Toruń ostatnio, kolokwialnie mówiąc, nie oddało, to znaczy oddało, ale to, że były playoffy sześciodrużynowe. Teraz jak są te czterodrużynowe, nie wiem, czy mojej drużynie uda się awansować, ale to dopiero od sezonu 2025. Natomiast generalnie ten pomysł Chwalę. Na playdowny uważam, że jest to system zbyt rozbudowany, który powoduje nam taki, a nie inny stan rzeczy, iż runda zasadnicza poniekąd nie ma większego znaczenia i drużyna, która gdzieś tam lewituje sobie nad spadkiem, i tak może zebrać wszystkie siły na te playdowny i tam po prostu się spiąć i bez problemu utrzymać się nad drużyną, która na przykład miała po rundzie zasadniczej kilkanaście punktów więcej, a i takie sytuacje były, że piąta drużyna miała tyle punktów przewagi nad ósmą. Kolejna zmiana, czyli właśnie wybór rywali od sezonu 2025 także w playoffach w Ekstralidze i drugiej Speedway Ekstralidze. Zwycięzca rundy zasadniczej wybiera rywala, z którym zmierzy się w półfinale, a w playdownach piąta drużyna po rundzie zasadniczej wybiera rywala, z którym zmierzy się w dwumeczu o utrzymanie. Tutaj moje zdanie jest takie, że ja bym nie mieszał w systemie i po prostu zrobił tak, jak jest aktualnie, że pierwsza drużyna pojedzie z tą czwartą. Co prawda gdzieś tam niektóre drużyny kalkulowały, czy może nie pojechać jednego meczu gorzej, nie ustawić go, tak żeby trafić na drużynę z trzeciego miejsca, która jednak w drugiej części sezonu radzi sobie gorzej niż ta z miejsca czwartego. Natomiast uważam, że i tak taki system jest lepszy niż wybór rywali. Akurat dla mnie osobiście ta zmiana jest niepotrzebna. Od sezonu 2025 zwiększy się liczba meczów. W PGE Ekstralidze meczów 70, w drugiej Speedway Ekstralidze meczów 68 i dwa mecze barażowe, w sumie meczów 140, co oznacza wydłużenie sezonu dla drużyn z miejsc 7-8. No i właśnie z tymi drużynami z miejsc 7 i 8. To uważam jest naturalny zastępnik, nie wiem, czy to jest dobre określenie, system zastępujący KSM. Uważam, że to jest bardzo, bardzo dobra forma, która zastępuje nam kalkulowaną średnią meczową, bowiem kluby z niższej półki, które raczej nie mają w planach gdzieś tam zdobywać medali, chociażby w Ekstralidze, i tak mogą mocnych zawodników do siebie ściągnąć, bowiem ci wiedzą, że i tak zarobią, nawet przy słabym wyniku drużyny ta i tak będzie jeździła do końca w walce utrzymania. Taki zawodnik przy słabej reszcie składu ma duże szanse zdobyć wiele punktów i przy tym zarobić dużo pieniędzy. Uważam, że to jest system na plus, który zastępuje nam idealnie KSM, którego byłem absolutnym przeciwnikiem. Od sezonu 2025 czekają nas też nowe zasady awansów i spadków. O tym już sobie troszeczkę rozmawialiśmy. Zwycięzca Speedway drugiej Ekstraligi do Ekstraligi awansuje. Tak samo jak zwycięzca dwumeczu barażowego. Spadek natomiast zanotuje ósma drużyna PGE Ekstraligi i przegrany dwumeczu barażowego.
Awans natomiast do drugiej Speedway Ekstraligi z drugiej Ligi Żużlowej zanotuje zwycięzca tejże Krajowej Ligi Żużlowej, a spadek z drugiej Speedway Ekstraligi ósma drużyna tejże ligi właśnie od sezonu 2024, czyli już od tego zbliżającego się. Wspólna komunikacja nas czeka, właściwie ona <clears throat> już gdzieś tam się na mediach przewija. Jest to wspólna komunikacja obu lig zawodowych, co oznacza nową domenę internetową www.ekstraliga.pl, połączone kanały social media, czyli chociażby Facebook, Instagram, Twitter, teraz X, YouTube i TikTok, to widzimy już teraz, a także wspólna aplikacja mobilna Ekstraliga App do zainstalowania chociażby w sklepie Play. Uważam, że to jest zmiana jak najbardziej na plus i nad nią rozwodzić się już nie będziemy. Kolejna nowa zmiana to typer i menadżer. Ja i z jednego, i z drugiego, a szczególnie z typera korzystałem i dalej korzystać zamierzam. To też już od nadchodzącego sezonu 24 w wersjach dla obu lig zawodowych i typer i Liga Menadżer dla PGE Ekstraligi, drugiej Speedway Ekstraligi będzie dostępny. Speedway drugiej Ekstraligi, bo tak właściwie w takiej kolejności się to powinno czytać. No i jeszcze jedna zmiana od sezonu 2025 zastępstwo medyczne nas czeka. Możliwość zastosowania w PGE Ekstralidze zastępstwa medycznego ze Speedway drugiej Ekstraligi oraz Krajowej Ligi Żużlowej. Myślę, że to jest jak najbardziej też zmiana na plus, że można takich zawodników do siebie ściągnąć, a natomiast jeżeli chodzi o drugą Speedway Ekstraligę, tutaj jest możliwość zastosowania zastępstwa medycznego tylko w przypadku zawodników z drugiej ligi żużlowej, więc ekstraligowca zakontuzjowanego pierwszoligowca ściągnąć sobie nie można, więc typer na plus i zastępstwo medyczne też jak najbardziej na plus, generalnie więcej plusów niż minusów. No i powoli kończąc już te suche wątki statystyczne, system rozgrywek w PGE Ekstralidze od sezonu 25 to 70 meczów, runda zasadnicza meczów 56, 8 drużyn i 14 rund każdy z każdym, czyli 7 w danych miastach i 7 meczów rewanżowych w miastach drugich, w miastach kolejnych, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. A więc tak, w playoffach mamy 8 meczów, w playdownach meczów 6, do półfinału wchodzą najlepsze 4 zespoły po rundzie zasadniczej, a o utrzymanie w playdownach walczą 4 najgorsze zespoły po rundzie zasadniczej. Zwycięskie drużyny z półfinałów z dwóch meczów awansują do finału, gdzie odjadą dwumecz, a o trzecie miejsce, o brązowy medal powalczą drużyny przegrane w dwumeczu półfinałowym. Jeżeli natomiast chodzi o playdowny, utrzymanie zapewnią sobie zwycięzcy dwóch meczów i oni trafią na miejsca 5-6. Natomiast O baraż, o utrzymanie, można powiedzieć, czy też o szansę utrzymania się powalczą drużyny przegrane w tych dwumeczach. No i zwycięzca tego dwumeczu pojedzie w barażu z drugą drużyną drugiej Speedway Ekstraligi, natomiast przegrany automatycznie spada ligę niżej do Speedway drugiej Ekstraligi. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o PGE Ekstraligę. No i teraz Speedway druga Ekstraliga, też system od roku 2025, 68 meczów, 56 w rundzie zasadniczej, 8 drużyn, 14 kolejek, w playoffach 6 meczów, w playdownach meczów 6, półfinały to 4 mecze, no i tutaj też do finału awansują drużyny w tych dwóch meczach zwycięskie, nie ma meczu o miejsce trzecie. Drużyna przegrana w finale pojedzie w barażu z drugą najgorszą drużyną PGE Ekstraligi, natomiast w playdownach o utrzymanie w drugiej Speedway Ekstralidze 4 najgorsze drużyny tejże ligi, zwycięzcy dwóch meczów się utrzymują, drużyny przegrane jadą o miejsce siódme, no i zwycięzca tego dwumeczu o miejsce siódme utrzymuje się w Ekstralidze, a przegrany spada do Krajowej Ligi Żużlowej, dotychczas drugiej Ligi Żużlowej. To są te zmiany, generalnie większość z nich oceniam na plus, absolutnie nie wszystkie, bo uważam, że wszystkie nie są dobre, takie jak chociażby ten wybór rywala po rundzie zasadniczej, co jest zależne od miejsca, ale poza tym to ja tutaj do niczego więcej bym się nie doczepiał, tylko jest generalnie taki jeden wielki problem. My cały czas dryfujemy nad zmianami regulaminu. Raz co sezon wchodzi ten przepis, później powraca, później znika i tak cały czas się kręcimy. Wchodzi coś nowego, to się nie przejmuje. Ja nie jestem fanem takich ciągłych zmian, ale jak widać niektórzy zarządzający PGE Ekstraligą są i im to za bardzo nie przeszkadza. To jeszcze może sobie tylko przytoczmy o tym, co mówił prezes PGE Ekstraligi Wojciech Stępniewski. Właściwie ja nie będę tego wszystkiego czytał, ale dam Wam tutaj link w opisie, żebyście mogli sobie ten wywiad przeczytać. To jest krok milowy po 7 latach, powiedział Wojciech Stępniewski, prezes Ekstraligi Żużlowej. Od sezonu 24 Ekstraliga Żużlowa obejmuje wspólne zarządzanie Speedway Ekstraligą i Speedway drugą Ekstraligą. Tym samym nie będzie już funkcjonowała dotychczasowa pierwsza liga żużlowa. No i to nazewnictwo też uważam mocno utrudnione. Ja zostałbym najchętniej przy Ekstralidze pierwszej lidze, drugiej lidze i ewentualnie wrócił do tego, że Ekstraliga będzie pierwszą ligą, pierwsza liga będzie drugą ligą, a druga liga będzie trzecią ligą. Wiem, że to jest zagmatwane, ale taki jest żużel. Taki jest żużel, moi drodzy, dokładnie tak. I tutaj zmiany są co sezon, jak nie częściej. No ale tak jak mówię, taki jest speedway. Dzisiaj było o O objęciu pierwszej ligi żużlowej przez PGE Ekstraligę. No i teraz to wygląda tak, że mamy PGE Ekstraligę, Speedway drugą Ekstraligę i na trzecim poziomie Krajową Ligę Żużlową. Ta też zareagowała, no bo zareagować musiała, bowiem druga liga żużlowa i druga Speedway Ekstraliga jednocześnie to by się troszeczkę nie kleiło, dlatego też na taki ruch się panowie z GKSŻ zarządzający Krajową Ligą Żużlową zdecydowali. No i natomiast jest to też troszeczkę memiczne, że w Krajowej Lidze Żużlowej, w Polskiej Krajowej Lidze Żużlowej będziemy mieli dwa zespoły spoza naszych granic, z Niemczech i Łotwy dokładnie, które zresztą awansować ligę wyżej nie będą mogły. Ja nazywam się Filip Molski, to było szósty w historii kanału felieton Żużel okiem Elipsa. No i mam nadzieję, że następny pojawi się już niedługo. Jeżeli tak będzie, to oczywiście poinformuję Was o tym na moich mediach społecznościowych. Te macie tam na banerze kanału, wszędzie sobie możecie znaleźć. Jak tylko wejdziecie na mój kanał, to to będzie wręcz tam Wam tryskać na ekranie tymi wszystkimi linkami, więc mam nadzieję, że się w tym nie pogubicie. Możecie zostawić suba, lajka, jak tam chcecie, co Wy tam czujecie. Zresztą nic nie musicie, to wszystko jest wasza wola, ja Wami sterować nie będę. No i co? To na dzisiaj byłoby tyle. Zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany. Mam nadzieję, że wreszcie po tym sezonie to się troszeczkę ustabilizuje.